Kwalifikacja wojskowa ruszyła w Wielkopolsce w ubiegłym tygodniu. Część uczniów z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego przeżyła spore zaskoczenie. Mają stawić się przed komisją wojskową w tym samym dniu, w którym piszą maturę.
W pierwszej chwili, kiedy małżonka odebrała list, zestresowaliśmy się, że jak to może się odbyć w tym samym czasie. Jest to wstawiennictwo obowiązkowe. Nie wiem, dlaczego tak podjęto decyzję. Matura pisemna jest to taki egzamin, który nie można przełożyć.
Zaskoczenia sytuacją nie kryje także dyrekcja szkoły w Lubaszu, której tegoroczni maturzyści stanęli przed wspomnianym dylematem.
Na tym etapie może i byłoby dobrze, żeby to zweryfikować i powiedzieć, są matury, dajmy tym młodym ludziom spokój, pozwólmy im się w spokoju przygotowywać do egzaminu maturalnego, a wizyta w WKU może odbyć się zdecydowanie później, bo wtedy nic nie będzie przeszkadzało w tym, żeby ten uczeń się wstawił.
Sprawa jest o tyle poważna, że wezwanie na komisję jest obowiązkowe. Jeśli wezwany na nią nie przyjdzie, musi liczyć się z konsekwencjami.
Jeżeli dana osoba się po prostu nie zgłosi, no to przedstawiciel wójta, burmistrza, prezydenta miasta może złożyć wniosek o doprowadzenie takiej osoby na kwalifikację wojskową. Jeżeli zdarzy się jakaś sytuacja, że dana osoba nie może się stawić na kwalifikację wojskowej, no to oczywiście musi poinformować przedstawiciela swojego wójta, burmistrza lub prezydenta miasta, tę osobę, od której dostała wezwanie na kwalifikację wojskową. No i oczywiście ustalić z nim jakiś dodatkowy termin.
Z czym nie powinno być większego problemu, jeśli jest to tak jak w przypadku matur uzasadnione. Kwalifikacja wojskowa na terenie Wielkopolski potrwa do 21 lipca, w każdym powiecie w innym terminie. Z maturami koliduje jeszcze w kilku innych powiatach.
No na pewno jest to taka ważna informacja, którą trzeba wziąć pod uwagę przy okazji kwalifikacji wojskowych, które będą ogłaszane w kolejnych latach.
Komisje wojskowo-lekarskie oceniają, czy młodzi ludzie nadają się do armii. W tym roku są to przede wszystkim mężczyźni urodzeni w 2004 roku. Po badaniach nadawana jest kategoria zdolności do czynnej służby wojskowej.